Witamy wszystkich sympatyków piłki nożnej na stadionie Sanoczanki w Świętem. Dziś mecz inaugurujący rozgrywki klasy okręgowej w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście na dwadzieścia. Gościmy na naszym stadionie Granicę Stubno. Nasi goście wystąpią w następującym składzie. W bramce Andrzej Mikus, numer jeden. Z numerem czwartym Damian Ożipko. Z numerem piątym Przemysław Tomaszewski, z numerem szóstym Kamil Mikulec, z numerem siódmym Damian Mikulec, z numerem ósmym Jakub Styś, z numerem trzynastym Igor Hajduk, z numerem piętnastym Jakub Ficek, z numerem szesnastym Damian Poszpur, z numerem siedemnastym Tomasz Łychacz i z numerem osiemnastym Tomasz Harłacz. W rezerwie pozostają Jakub Dziobak, Ryszard Kopeć, Dominik Fedek, Patryk Pępuś, Ireneusz Łychacz i Artur Lew. Trenerem drużyny naszych gości jest Tomasz Harłacz, kierownikiem Krystian Górecki. Drużyna gospodarzy wystąpi w następującym składzie. W bramce Bartłomiej Woźnica, z numerem ósmym Damian Kiełbowicz, z numerem czwartym Jakub Kisielewicz, z numerem dwudziestym Grzegorz Karbownik, z numerem szóstym Wiktor Sebastianka, z numerem szesnastym Rajmund Gorczyca, z numerem dwudziestym drugim Albert Zarębiński, z numerem dziesiątym Krzysztof Gawłowski, z siódemką Marcin Mucha, kapitan zespołu, z numerem jedenastym Grzegorz Bruk i z numerem dziewiątym Mateusz Zubrzycki. W rezerwie pozostają Damian Kobrzyński, Sebastian Zubrzycki, Kamil Białowóz, Aleksander Noga i Marcin Motyka oraz Paweł Modny. Trenerem drużyny gospodarzy jest Rajmund Gorczyca, kierownikiem Stanisław Soja. Dzisiejsze spotkanie prowadzi trójka sędziów z Lubaczowa. Sędzią głównym jest Paweł Paryniak, asystentami Michał Szczybyło i Krzysztof Tryniecki.
Komu tak odpuścił ten sprzęt?
W trzydziestej drugiej minucie bramkę dla drużyny Granicy Stubno zdobył grający z numerem piętnastym Jakub Ficek. Z numerem dziesiątym Patryk Pępusz.
Żółta karta! Jak nie? Specjalnie mu żółta to jest! Sędzia! Nie ma gry, nie ma tu gry. Ty mu, ty, ty mu grasz na konia. Tak, należąco. Ej! Faul! Sędzia! Ale co ty kurwa, no to...
W bramce Sanoczanki Bartłomiej Woźnica. Z numerem siódmym Damian Mikulec.
Że rusza też Puchar Polski i dwudziestego pierwszego sierpnia drużyna Sanoczanki wyjeżdża na mecz do Czuwaju, to jest chyba środa.
Dawać jeszcze, dawać!
Kibicom przypominam, że za tydzień drużyna Sanoczanki wyjeżdża do Przeworska. A Przeworsk w pierwszym meczu pokonał Ostrów pięć do zera. Natomiast mecz pucharowy dwudziestego pierwszego sierpnia rozegra Sanoczanka z Czuwajem w Przemyślu.